Wymieniać się, prawda, technikami, powiedzmy, zobaczyć, co robimy, jak robimy, no i przede wszystkim, że jesteśmy w cudzysłowie, a może i nie w cudzysłowie, rodziną. W tradycyjnych sztukach walki jest ważne tutaj. Tą rękę, jak była duża mężczyzna, silna, to się <laughs> pomagało. To jest wszystko to, co jest zabronione w boksie, w kickboxingu. Prawda? Jak boksują, nie wolno ściągać. To jest naturalny ruch, tylko że w Muay Boran jest wykorzystana. Już się gubi przy tym, a co będzie dalej? Jedziemy. Raz. O, tak. O, ważne jest tutaj, żebyście tu dostawili, na ugiętych nogach i druga noga. Dziękuję. Także.